2 dni potrwają uliczne Mistrzostwa Polski w jeździe szybkiej na rolkach. We Wrocławiu będziemy mogli zobaczyć kilkuset zawodników.
Na miejsca gotowi, start.
Znajdujemy się na torze Spartan we Wrocławiu. W dniu dzisiejszym rozgrywane są tutaj uliczne Mistrzostwa Polski w jeździe szybkiej na rolkach.
Zawody rozgrywają się we wszystkich kategoriach wiekowych, od młodzika do seniora, a nawet w kategorii Masters.
A co jest fajnego w jeździe szybkiej na rolkach?
Wiatr. Zapraszam już panie. Walka z przeciwnikiem. I jeszcze bardzo ważna na długich dystansach jazda za jakimś ładnym pośladkiem. To człowieka mobilizuje.
Zawody odbywają się na obiekcie, który gościł najlepszych zawodników z całego świata podczas Igrzysk Sportów Nieolimpijskich The World Games we Wrocławiu. Dziś, podczas pierwszego dnia zawodów, o mistrzowskie tytuły walczyły dzieci.
Ściga się dzisiaj 250 zawodników na tym wspaniałym torze we Wrocławiu. Wszyscy są niesamowicie przygotowani. Jest gaz, wszyscy widzę, są w szczytowej formie.
Pogoda dopisała, a wręcz żar lał się z nieba. Wśród kibiców licznie można było zobaczyć dumnych rodziców, którzy pełni radości podziwiali efekty treningowe swoich dzieci.
Właśnie zakończyły się zawody na 100 metrów. Były one niezwykle emocjonujące. Pogoda, pomimo tego, że słoneczko nam mocno tutaj przypala, nie przeszkadzała. Cieszymy się z wyników zajętych przez nasze dzieci.
To piękne i wartościowe chwile, gdy obserwujemy wśród młodych chęci i zapał do aktywnego spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu. Te dziewczynki z pewnością wybierają rolki, a nie smartfony i social media.
Ja lubię tą rywalizację, różne przygody i obozy.
Pierwszy dzień zawodów dobiegł końca. Sam prezes Polskiego Związku Sportów Wrotkarskich Bartosz Pisarek wręczył młodym medale. Całą redakcją Ekspresu gratulujemy sukcesów.